Witam. Dzisiaj Trade Recap z siódmego li- sierpnia, więc yy, tak, dzisiaj jeden trade, jeden na plus i jestem, no na plus dzisiaj, tak? E, tak, jeszcze na, na początku powiem I G, TikTok w opisie, wbijajcie, będzie tam w końcu za niedługo fajny content. E, więc e, tak, em, pomimo że wygrałem dzisiaj, to jestem zły, bo popełniłem duży błąd. Że wiadomo, na błędach się uczymy i go oczywiście poprawię, ale no zaraz w sumie wam powiem, albo teraz nawet. Błąd popełniłem taki, że mamy to, wiecie, dziewiątą trzydzieści, tu się otwiera market, y, a ja sobie przyszedłem tutaj, czyli z piętnaście dziesięć minut później. Przez co źle przeanalizowałem market, przez to wszystko mi się pojebało i w złym kierunku wziąłem przez to trade'a. Y, No i w sumie tyle, nie? Taki błąd, więc zamiast przy-, powinienem, powinienem gdzieś, gdzieś co najmniej dziesięć minut przed przychodzić, analizować tak dokładnie, żeby wszystko wiedzieć i wtedy dopiero tradować. I tyle w sumie. Tak, tak powinno być, a ja zrobiłem no źle, tak się nie robi, nie? Więc e, bo, e, co ominąłem właśnie przez to, że tak się stało, więc ominąłem to, że no nie złożyłem tych fair value gapów z tyłu, bo przez co się robi tutaj B P R i w ogóle jakoś nie wiem, jakoś w ogóle tego, przez to na tego fair value gapa nie zwracałem uwagi. Nie wiem, tylko bardziej na tego godzinę zwracałem uwagę, nie? Na te tutaj, o, powyżej tego. Nie wiem czemu, nie wiem czemu tak się stało. Jakoś mi wyleciał, a tutaj jest w ogóle większa bajera, bo myślałem, że ten candlestick tutaj, ten fair value gap to jest ten. Nie wiem czemu. I o tym w ogóle z-, nie, nie, nie widziałem go w ogóle. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale go nie widziałem i widzimy, cena w niego weszła i odbiła w dół. No obvious, obvious, kurwa. Obvious short. Tym bardziej, że jest session high i mamy z nim S M T. No masakra, nie? Ogólnie patrzę na tego longa przez to, jakie były newsy z Trumpem, przez to, że mieliśmy dosłownie, nie wiem, parę dni temu duże S M T na daily. Em, plus to się robiło na początku, em, S M T z tym lowem godzinnym, chyba godzinnym, jak się nie mylę. Na początku, potem nie było, potem nie wiem, no zamieszany byłem przez to, nie wiem, no zły, no to był duży błąd, nie, byłem zmieszany przez to. Nie, myślałem, że jest manipulacja w dół, nie wiem, czemu tak myślałem. I zobaczyłem break of structure minutówce, co ja wam pokażę. No i wszedłem sobie sobie pod tym lowem i zrobię się tych profit na tym high'u. Sprzedałem typowe pozycji.
No i co cena latała, cyk, cyk, o dziesiątej były newsy. Zrobił taki dziwny candlestick, potem taki duży break w dół i sobie na tym breaku sprzedałem, bo się przestraszyłem, bo były newsy. Tutaj sobie sprzedałem na tej czerwonej kresce, pokażę wam procenty i w sumie tyle. Nie, nie chcę mi się tego tłumaczyć, po prostu błąd popełniłem, nie? Yy, dobra, zero siedemnaście i tu zero dwadzieścia, z tego co pamiętam, tak. No i tu są te, te profity, nie? No i masakra, no. Duży błąd popełniłem, no tak się nie robi. Zawsze analizujcie dokładnie wszystko, bo wyjdzie wam taki gówno właśnie. Z łatwego trade'a, oj, z łatwego trade'a. No serio, taki łatwy short trade, weźcie, nie, ja się nie będę się denerwował, po prostu taki łatwy trade i tak zmarnowany. Masakra, nie? Masakra, masakra. Dobra, w sumie no tyle mam do powiedzenia, nie będę tutaj przedłużał. No, wszystkiego dobrego i, i cześć.